Witam w grze Civilization sześć. Zagramy tryb piratów, w który nigdy nie grałem. Poczytajcie sobie, popauzujcie, jeśli trzeba, o co w nim chodzi. Ja już to czytałem. Punkty niesławy, zdobywanie, zakopywanie skarbów. Zdziwiłem się, że gra jest tylko, e, tylko online, nie można pograć solo. To mnie zaskoczyło. Co my tu mamy? Mhm. Oczekiwanie na graczy. Coś czuję, że nie znajdzie żadnych. Zapauzuję, jak coś się ruszy, to wrócę do was. Odliczanie jeszcze trwa. Czyli tak, będą tu cztery kraje występowały. Wiadomo, najważniejsze kraje, jeśli chodzi o mm, erę piractwa. Plus cztery pirackie załogi. Wszystkie są ustawione na komputer, dopóki nikt do mnie nie dołączy, ale pewnie już tak zostanie. No i ustawienia gry wam pokażę. Tak to wygląda. Zaraz się skończy odliczanie. Kończy się odliczanie. O, czyli włączyło się jednak solo. No to chociaż tyle spoko. Dobra, Marynarka Królewska ma na morzach cele do zrealizowania. Miasta, które należy splądrować i statki, które trzeba przejąć. Mają jednak także zasady, prawa i traktaty, a jej oficerowie noszą peruki, więc wyręczają się tobą, dając ci listy kaperskie. Płyń i rozpraw się z wrogami korony. Średnio brzmi jak pirat. <clears throat> Losowo przypisywana mi jest wybrana, kolon... wybrana losowa kolonialna potęga, która staje się patronem. Widzę wszystkie jej porty. A moją przybraną losowo potęgą będzie... Co to za kraj? Hiszpania? O co tu chodzi?
To jestem ja na pewno. Hmm, tutaj mnie prowadzi na jakieś złote miejsce, no to lecimy. No tu coś było. Aha, mapa skarbu tutaj pewnie jest. Dobra. Jak ją otworzyć tą mapę skarbu? O, tu jest nieunikniony bunt za osiemnaście tur, no bo złoto co turę się zmniejsza o dziesięć. Bo wiadomo, piraci chcą mieć złoto, chcą mieć płacone. Może zaatakujemy sobie ten statek. Nie jest może to dobry pomysł, ale dlaczego nie w sumie? Widać, że też płyną po nasz skarb. Oj, oj, oj. Plus jeden punktów niesławy podobno za tą walkę dostałem. Uciekają, dobrze. Tak, wskoczył mi punkt z niesławy jeden. Dobra, płyniemy po ten skarb, niech będzie. I co teraz muszę zrobić? Czy mogę coś zrobić? No dobra, mam ten skarb. Cały czas mam sto pięćdziesiąt złota, zobaczymy. Plądrowanie? Znaleziono relikwię. O! Plus trzy siły bojowej jednostek morskich. Fajnie. Nie jest to prawdziwa czaszka, lecz sprytnie wykonana żelazna kula armatnia. Gdy jednak przesądni wrogowie przemierzający morze i oceany widzą, jak leci ku nim świszczące kule z płomieniami buchającymi z oczodołów i rozwartych szczęk, nikt nie zdoła ich przekonać, że to nie są wrzeszczące czaszki. Racja. Czytam wam to, bo są małe literki, a jeśli ktoś ogląda na telefonie, to już w ogóle może być lipa. Aha, i trzy takie relikwie można mieć aktywne, spoko.
No dobra, oni tu już mają dużo niesławy. A ja tak trochę biednie, nie? Wyglądam. O, sporo złota dostałem. Chyba sto pięćdziesiąt dostałem. <coughs> Nie mogę wysłać ich na ląd. Nie wiem czemu. Płyniemy na razie tu. A, już nie mam ruchów. Może jednak na jakieś wyspy powinienem się kierować. No dobra, cały czas trzeba pilnować złoto, żeby buntu nie było załogi. Wiem, że mogę nowe statki zdobywać, walcząc z wrogami. O! Zachłannik został pokonany? Nie rozumiem. No dobra. To jest ciekawe. Flota skarbów wykrywa, wypływa w, w kierunku Europy. Stąd będą płynęli. Tu, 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 tu. To jest ich trasa płynięcia, dobra. Jak ich tu dorwać najszybciej? Chyba tu prostą linią będę płynął. Tak spróbuję zrobić. A wtedy ich szlakiem w ich stronę będę płynął. O, coś tu jest. Co? Jazda. Uciekają. A ja chcę ich dorwać. Przejmę ich statek. O kurde, za daleko uciekli, nie dogonię ich, szkoda. Może tu się uda. A co, to już jeden stąd zniknął? Czterech nas tu było. <laughs> Bunt załogi przestali istnieć? Ciekawe. O, tutaj już statek wypłynął, a niesławny pirat goni pewnie. Tu się zmniejsza już linia. Dobra.
Może te statki się uda przejąć. Statek handlowy idealnie. A nie można. Szkoda. Tu do tego miasta spróbuję wyjść jakoś. Wow! Dlatego może jeden stąd zniknął. Nie mogę ich zaatakować. No dobra, nie mogę, to nie mogę. Już ruchów też żadnych nie mam. Przejdźmy dalej. Odwiedź tawernę, aby pozyskać nowych członków załogi i odkryć nową misję. Wyślij załogę na ląd, tylko po co? O, mapa skarbu i to niedaleko, super. O, ten szlak tędy płynie? Nie. To są dwa szlaki? Pewnie drugi się... Jo, drugi się pojawił. O, oni chyba nie będą uciekać. Będę chciał przyjąć ich statek na pewno. Zostaw moje złoto. No i znowu uciekli. Za szybkie są te statki, uciekają mi. Uciekają mi, przez co nie mogę ich atakować i przejmować. Czemu nie mogę plądrowania? Za mało punktów ruchu, to ile trzeba? Spróbowałem ich wysłać na ląd. Po co? Nie wiem, co można tu robić. Hmm, mogę ich na inny statek przesadzić, ok. Ruszać się nimi. No po co się ruszać? Bo na lądzie też mogą być skarby pewnie. Dobra. A, i zakopać skarb mogę. Zakop sześćset złota. Nie mam tyle, by pozyskać trzydzieści punktów skarbu. To chyba tych punktów, nie sławy, z tego co czytałem przed włączeniem gry.
No dobra. To nie ma gdzie uciec za bardzo, także to może być moja szansa. Śpiewający Topmani zmniejsza koszty utrzymania jednostek o trzy na jednostkę. Topmani to marynarze pracujący wysoko w takielunku, znani ze swoich pieśni. Twoi topmani są doskonałymi śpiewakami, ich szanty rozwiewają przygnębienia szarych mgieł, łagodzą niepokój sztormowych fal i sprawiają, że jeszcze spokojne dni mają jeszcze raźniej? A, źle przeczytałem, sorry. Jakbym wkroczył do tej wioski moimi pieszymi? Hmm. Mogłem tu trochę poczytać. O, Anglia wypowiedziała wojnę Hiszpanii, dobrze. Uuu, zaatakowali mnie. A ja z tym jednak mógłbym powalczyć. Kurczę, nie wiem co zrobić. On ma mniej życia, będzie mi łatwiej, nie? O! Przejmij statek. Mogę też przejmij wrogi okręt, przekaż go swojemu patronowi w zamian za pięć punktów niesławy i sto sztuk złota. Aha, czyli mogę przekazać to Hiszpanom, czy dla kogo tam pracuję. Kolejny zginął pirat, tylko już dwóch nas zostało. Nie no, przejmę statek, chcę mieć dwa statki we flocie. Oh yes! To mi się podoba. To jest ten niesławny pirat, aha. To może to jest ten. A, to są barbarzyńcy, dobra. Fajnie, w sumie czuję taki piracki klimat trochę grając to. Tylko tego dużego mnie nie atakuj. O. Tutaj też walczą. Kto z kim? Aha. Przeprowadź awaryjne naprawy na płytkiej wodzie, które zużywają punkty ruchu w zamian za szybkie leczenie. Liczba odzyskanych punktów życia zależy od liczby zużytych punktów ruchu. No zobaczymy. Mogę się najpierw przesunąć, żeby w razie czego jego tu przesunąć. I atak, dobra. O. Awans jest dostępny. To jeszcze się wstrzymam, bo awans też leczy. Więc najpierw zaatakuję, a potem zrobię awans i mi naprawi to statek.
Taki mam plan przynajmniej. Morski najazd. Chciałem go z daleka zaatakować. Dobra, naprawię. Się boję, że mi zniszczą ten statek. O, pełne życie mam. No i pięknie. Można? Już nie można awansować. Czyli to jest po prostu coś w cywilizacji takie prostsze. Samodowodzenie flotą statków. O, o! No tego się nie spodziewałem akurat. Już bym go przejąć mógł pewnie. Czyli już go nie będę atakował. Zajmę się tym. O shit, tam kolejny jest. Pięknie. Oba statki teraz powinienem móc przejąć, wydaje mi się. Znaczy się w kolejnej turze. O, oni tu jeszcze z tymi walczą. Dziękuję Holandio, jeśli dobrze widziałem. Jeszcze walczysz, proszę cię. O shit. Chciałem ich przejąć, a woleli zginąć. Uuu, tu będzie niebezpiecznie. Czemu nie mogę ich przejąć? Halo? A, nie mogą zostać przejęte. Szkoda. Jeszcze nie zatonął? Robi się niebezpiecznie. Czy jak kogoś przytłacza cywilizacja, jej zasady, jej trudność, to takie szybkie pyk-pyk stateczkami pirackimi może mu się spodobać. Fajnie, że można to pograć online. No dobra, czy mój statek przetrwa? Uff, Holandia mnie uratowała.
<laughs> Mały tutaj dalej próbuje. Spróbuję tą wioskę przejąć moimi pieszymi. Nie, no bez jaj. Ile ich tu pływa? Chciałem szybko bitwę zakończyć, a tu jest cały czas ciągła walka. Ja tu już zapadnięcia jestem. O, ale mogę awansować. Ups. No dobra, niby mam więcej życia. Dobra, zajmijmy się tym. Nie mogę go przejąć, nie mogę. Szkoda. Wszystko w tej turze. Nie wiem, co to było, to przebudzenie. Roż Brazyliano. Zatopiłem go. O, na przykład ten hiszpański stateczek bym sobie przejął. Albo nawet ten holenderski. No ale ci mnie tu cały czas atakują. Przetrwa? Nie zatonął. Jeszcze. O, ja mogłem go przejąć. Mm, ale odwaliłem. Jak to niewielka porażka, to naprawiamy. No dobra, wiecie już, o co chodzi w cywilizacji piraci. To jest pierwszy odcinek, spróbuję dalsze moje przygody jeszcze dla was nagrać. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.